Chodź tu. Ostatnio udało się mamie dodzwonić do weterynarza. I powiem wam tak, że weterynarz powiedział, że jeżeli to oba, oba stawy skokowe w tyle przeskakują, to prawdopodobnie nie ma się czym martwić, że do piątego albo szóstego roku życia to się tam do końca zwapnieje, czy coś tam się zrobi i że będzie git. I ogólnie powiem wam, że jest taka masakra, że tyle jest teraz chorych koni, że weterynarz nie ma kiedy do nas przyjechać, no bo to nie jest sprawa na cito, że koń umiera. Więc no do nas, więc na razie czekamy na tego weterynarza, żeby do nas w końcu przyjechał. To ja zacznę młodą brać powoli na lonżę. Tylko taką, wiecie, lonżę bardzo, bardzo lekką, bo ona i tak na pastwisku odpierdziela różne dziwne rzeczy. <clears throat> A weźmiemy sobie ją wtedy na taką lonżę, wiecie, na trzy minutki łusa i będziemy tak powoli zaczynać. No ale mam nadzieję, że jednak przyjedzie i mi powie, bo to takie, wiecie, wolałabym wiedzieć tak w stu procentach, co robić, a czego nie. No a dzisiaj idziemy młodą wziąć na stępa, ale w pasie do lonżowania i pierwszy raz z czaprakiem, bo w czapraku jeszcze nie była w sumie nigdy. Tak zbyt entuzjastyczny. E! Arizona! Zbyt entuzjastycznie podchodzisz do tematu teraz. Matka chce żyć. Chce mieć stopy. Prrt. Ja wiem, że konie i teraz po prostu to jest twój, twoje życie. Ale o, zaraz z palcami. <laughs> Ale wiesz, wiesz jak jest. Bez matki nie ma życia, nie ma żarcia. A ty się nie rozpędzaj, co ty taka jesteś dzisiaj? Żywiołowa jak.
No thanks.
I choose life. Oj, chyba nie. A co, ty się boisz tego? Chodź. Jo. No przechodź.
No nie, zamykaj. Ja zamykaj na
No to sens, nie korzystasz z okazji. No tak, nie no, straci to.
Nie, to musi być full.
Tak na spacer da radę, ale <laughs> też tak ledwo, ledwo, ledwo.
Hmm. Idzie w dół.
No przecież ona tutaj stoi cały czas, co będzie się bała dalej głębia. Proszę stać. O, czyste w sumie.
Tak, tak tą lonżę nawet patrzę, gdzie ją wrzucasz.
Przerzuciłam po prostu na drugą stronę.
Pyk. Plan był dobry. No, dawaj. Fajne.
Jak za chwilę ta chwila będzie szła i będzie...
No to będzie biegać, no nie może być też tak, że widzi konia i ten, mówię, że to, to będzie tu dotąd, aż się uspokoi.
No.
Ja przecież ma o głowie, to nie ucieknie. Zapięte to? Patrz. No. O Boże. Jeden sznureczek. Drugi sznureczek. Z patyku na patyku. Dobrze, nie idzie.
Ale nie jedz, nie jedz.
Jak się zaraz nadepnie na tych główkach.
Nic mi nie zrobi. O. No, uspokój się. <clears throat> Konik by chciał za psiapsiłeczką, ale nie idziemy za psiapsiłeczką. Tylko sobie wstępujemy. Tak o. I teraz jej powiemy, że nie wchodzimy do środka, bo to niemiło. Ale co, muszę sobie ogarnąć wszystko. Odejdź. A, ty mały cwaniaku. Dobrze się czujesz chyba, co? No, uspokój się. Tak, to cały czas stałaś sama. A wstępujemy. Wiesz, nie możesz odwalać głupich rzeczy. Co, konika nie ma i będziemy ginąć? Nie. Koniu, sobie wydłużysz to chodzenie. Chciałam na dziesięć minut. Jak będziesz biegać, to będziemy tu dłużej. No. Przemyśl to, kurde, bat mi się zahaczyło te chaszcze. E, Arizona! Już się po pokopało cię. A. Koń już galopuje. Zaczyna mi się wyrywać trochę. Dobra. Arizona. Uspokój downa. Wstępem. Wstępem, bez trawy, nie zajadamy stresu, bo nic ci się nie dzieje. Jakbyś pierwszy raz była sama, działa ci się krzywda. No. Przestań. Wstępem. To właśnie był mój plan <laughs> wstępowania, no. Wyszło, wyszło. Jest fajnie, moi drodzy. Tak, ona otwiera paszczę, bo ona mi się ciągnie z całej siły. To nie, ja jej krzywdy nie robię. Ona, słuchajcie, wędzidło skórzane, także jej się krzywda nie dzieje. Ale jak ona mi się próbuje wyrwać, to wiecie, się ciągnie. Potem otwiera paszczę. No właśnie. Jeszcze jak coś tam jadła, to potem jej wchodzi w to wędzidło i wstępem. No właśnie. Konik nie umiera. Samotność nie oznacza śmierć na chwilę. Przecież nie jesteś sama, jesteś ze mną. Także żyjesz. Oho. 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 <clears throat> Koniku.
Widzicie, tak się właśnie kończy zabawa z młodym koniem, jak się nie przyjedzie do niej kilka razy. Nie wiem, ona teraz chyba tydzień, albo nawet dwa tygodnie. Stała z ziomkami po tym, jak mówiłam, że wiecie, nie no, chyba tydzień, że, że się nie mogła z nimi zasymilować, teraz się z nimi zasymilowała aż tak, że widzicie, że wpada w panikę za końmi. No to jest też normalna faza, wiecie, przejściowa u młodego konia. Najważniejszy jest, słuchajcie, spokój, żeby ten koń nie uciekł, żeby się nie uczył brzydkich rzeczy. No i, i tyle, nie? Jakby nie, nie zajadaj stresu. No i wiecie, chwilę, żeby sobie odsapnęła, przemyślała. <clears throat> Na razie to ona jest w trybie bojowym. Też ona od początku mówiłam wam, że ona ma taką, wiecie, dużo energii. Pewnie też trochę się kumuluje wszystko, bo ona nic nie robiła. <clears throat> I trochę stresik, że została sama. Oho, prrr, ale już się powoli kończy. <laughs> Na co ci to było? Odejdź. E. Ja to właśnie przeskakuję jej te nogi cały czas. Oho, prrr. No ale wiecie, ona na pastwisku też tam ciśnie ostro. Ostatnio jak widziałam, jak ona tam śmiga, to to co tutaj było, to wiecie, to wtedy jest nic. A też nie mogę jej pozwalać na to, że wiecie, odchodzimy od koni i ona wpada w panikę i ją tak zostawić, no bo potem będę miała jeszcze większy problem. <clears throat> Bo im więcej czasu, wiecie, z końmi i nie zabieram ją od koni, to będzie problem, bo ona będzie, wiecie, panikować po prostu, że odchodzi od nich. A no i tak nie było w sumie jakoś bardzo źle. No i jak widzicie, to chodzenie na lonży też już ciężko. A młoda już w sumie przed kliniką... Nie, psz, psz. Przed kliniką bardzo fajnie chodziła na tej lonży. No i teraz powiem wam, że no jest słabo, jest słabo, bo kręci się jak bączek w lewo i w prawo, <laughs> do środka, do zewnątrz, prrt. E, no i się strasznie ciągnie, bo widzicie, że ona otwiera paszczę, a ja rękę mam w jednym miejscu, ona się zaczyna ciągnąć, po prostu chce iść w swoją stronę. Więc no na nowo. No wszystko na nowo, no. Cóż ja wam mogę powiedzieć. Tyle czasu, że trzeba wszystko przypominać se. Kierunek chyba już jest na tyle stabilny, że nie ucieknie, jak będę zmieniać. Chodź tu, pimpuś. A tak, za konikami, ja wiem. <clears throat> Ale jesteś teraz już cały czas z koniczkami. Już nie ma to tamto. Także wiesz, nie panikuj. Ten, ten. O, przypomniało ci się, super. Tylko nie podchodź. O, fantastycznie. Odejdź, szatanie. Prrr. Nie mówiłam kus. Mówiłam tylko odejdź.
Wiecie co, właśnie zastanawiałam się też nad zmianą wędzidła, bo ona też teraz, widzicie, ona otwiera tą paszczę i to wygląda, jak ona by umierała, a widzicie, lonża jest luźna. E, bo ona, wiecie, nawet jak coś zje wcześniej, czy trawę, czy coś, to tam wszystko wchodzi w to wędzidełko, nie? Kuźwa, ten bat. Prrrr. Nie do ciebie to było, nie do ciebie. Pry, pry. Słyszysz? Zahaczył się tylko o krzaka. Nie panikuj. <clears throat> I właśnie włazi wszystko w to wędzidło. No nie o to chodziło, ale może być, no. Odejdź. Pry, pry. Ej. Arizona. Tem, tem. Pry, pry. Pryt. Tak jest. Dobry koń. Idio. Bez trawy. Ej. Ej. Psz, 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 psz. Gnoju. To już w ogóle zapchasz to wędzidło.